Jak wiecie, Q3 posiadam od dobrych 6 miesięcy. Pracowaliśmy razem zarówno przy filmach, jak i zdjęciach. A co za tym idzie, jest to doskonały moment na zrobienie podsumowania oraz podzielenie się swoimi wrażeniami. Jak zwykle zaczynamy od ceny, która dla wielu użytkowników w dalszym ciągu będzie zaporowa. Jednak umówmy się, mało kto kupi Q3 jako swój pierwszy aparat. W końcu w tej kwocie możecie stworzyć niesamowity setup, który posłuży Wam przez wiele lat. Z perspektywy posiadacza R5 oraz kilku różnych RF-ów traktuję bardziej ten aparat jako takie uzupełnienie, czy załóżmy dodatek, który świetnie sprawdza mi się na co dzień przy zdjęciach, ale również daje radę przy filmach, chociaż tutaj pojawiają się pewne ograniczenia i nawet zrobimy na ten temat osobny materiał. Z mojej strony jeszcze jedna szybka podpowiedź, jeżeli komuś by zależało na zakupie używanej Q2 albo nawet wcześniejszej generacji, to sugeruję sprawdzić komis w Fotoformie, ponieważ tam swego czasu było kilka różnych ofert i były one naprawdę w atrakcyjnych cenach. Dalej uważam, że aparat świetnie leży w dłoniach, oczywiście jak na swoje gabaryty. I tutaj muszę również przyznać, że zrezygnowałem z zakupu gripa oraz podkładki do ładowania indukcyjnego, za to coraz częściej zastanawiam się nad zakupem supportu, ponieważ znajomy pokazał mi swój egzemplarz i muszę przyznać, że powoli się do tego przymierzam. Co z tego wyjdzie? Dam znać, jeżeli interesuje Was temat akcesoriów i tego, co używam na co dzień z Q3. Odsyłam Was również do osobnego materiału na tym kanale. To, co na pewno zmieniło się na plus, to sposób, w jaki ten aparat działa. Niestety na samym początku miał tą brzydką tendencję do łapania zwiech oraz przycinania się, nawet przy tak błahych i prostych kwestiach jak włączenie oraz wyłączenie aparatu. Wiadomo, jest to choroba wieku dziecięcego, na szczęście ostatnie aktualizacje rozwiązały ten problem i Q3 na chwilę obecną bliżej do tych topowych marek. Poprawie uległ również autofokus, który na samym początku, umówmy się, działał różnie, zwłaszcza przy rozpoznawaniu twarzy i oka. Niestety, ale tutaj zdarzały się sytuacje, że nawet jak miałem jakiś banalnie prosty kadr, to momentalnie on potrafił przeskoczyć człowieka, załóżmy na drzewo, latarnię czy cokolwiek innego. Na szczęście ostatnie aktualizacje rozwiązały ten problem i tutaj przy filmach, jak i zdjęciach na chwilę obecną nie można się do tego przyczepić. Tutaj muszę również pochwalić funkcję rozpoznawania zwierząt, ponieważ nie dawałem jej jakichś większych szans, nie spodziewałem się jakichś niesamowitych rezultatów, a działa ona naprawdę w bardzo dobry sposób. W temacie ustawień przyznaję, że zrobiłem delikatny update. Otóż do fotografii zostawiłem tylko i wyłącznie 4 sloty, które na dodatek są zdublowane. I podział jest taki, że mamy tutaj zdjęcia pojedyncze oraz seryjne w profilu neutralnym i to samo mam w monochromie. Uprzedzając komentarze odnośnie zdjęć seryjnych, zgadzam się z tym w 100%, że ten aparat do tego nadaje się średnio, dlatego tutaj ograniczyłem się do 4 FPS-ów. Pozostałe dwa profile są stricte stworzone pod nagrywki. Mamy tutaj 4K, wiadomo, jest pełna klatka, więc z takiego sampla można wyciągnąć całą masę informacji, można to bardzo fajnie wyskalować. I podział jest na 30 FPS-ów do załóżmy nagrywania komentarzy, czy załóżmy jakiś przebitek, oraz 60, z których będzie już można zrobić jakieś slow motion. I tak jak mówiłem we wcześniejszym materiale, trochę ubolewam nad brakiem 120 klatek, no ale Wiadomo, nie można mieć wszystkiego. Do tego oczywiście dochodzi płaski profil L-Log, który według mnie jest chyba najlepszym rozwiązaniem przy tym aparacie. Jakościowo uwielbiam obrazek produkowany przez Q3, która ma ten swój charakterystyczny look. Za każdym razem jestem pod ogromnym wrażeniem, jak wiele informacji można wyciągnąć z każdego sampla. Zwłaszcza gdy pracujecie przy koncertach, gdzie wiadomo, warunki oświetleniowe potrafią zmieniać się bardzo szybko, muzycy potrafią mieć swoje fanaberie i w zasadzie nie wiadomo, czego można się spodziewać. Ogniskowa 28 mm według mnie jest strzałem w dziesiątkę. Ona świetnie sprawdza się w przeróżnych sytuacjach. Aczkolwiek zdaję sobie sprawę z tego, że tutaj zdania mogą być podzielone, ponieważ w dalszym ciągu jest cała masa użytkowników, która wolałaby 35 mm. I okej, każdy ma prawo do własnego zdania. Ja natomiast wychodzę z takiego założenia, że mamy tutaj nową matrycę, mamy ogromną rozdzielczość, więc tutaj można sobie pozwolić na całą masę możliwości. Nawet jeżeli mówimy o samym kropowaniu, można to zrobić na milion sposobów i ten obrazek zbytnio nie będzie tracił na jakości. Ewentualnie można zawsze się posiłkować cyfrowym zoomem i można dojść aż do 90 mm, tyle że tak jak mówiłem w pierwszym materiale poświęconym Q3, te ramki pomocnicze, no najprościej mówiąc, są średnio wygodne, dlatego ja maksymalnie dochodzę do 50 mm, ewentualnie zostaję, tak jak mówiłem przed chwilą, na 28 i później to po prostu kropujemy. Na sam koniec została nam dedykowana aplikacja, do której najprościej mówiąc się przełamałem i korzystam z niej coraz częściej, ale robię to w sposób ograniczony, już Wam mówię, co mam na myśli. Otóż świetnie ona sprawdza się jako podgląd, jeżeli mówimy o nagrywaniu filmów, ponieważ tutaj idzie wszystko jeden do jednego, nie ma żadnych opóźnień, nie ma żadnych zwiech. Sterowanie tym aparatem jest banalnie proste. Jeżeli zaś mówimy o zdjęciach, no to tutaj wiadomo, ograniczam się do przesyłania zdjęć na urządzenia mobilne, czy to iPhone'a, czy to iPada w celu jakiejś tam szybkiej edycji. I to również działa bardzo szybko, bardzo fajnie. Pamiętajmy, że pliki z Q3 potrafią ważyć naprawdę bardzo dużo. Jedyny niedosyt, jaki w dalszym ciągu mam, to oczywiście presety, ponieważ tutaj od momentu premiery nic się nie zmieniło. A muszę przyznać, że miałem jakąś taką cichą nadzieję, że producent do tego momentu dorzuci kilka jakichś tam dedykowanych customowych looków. Podsumowując, mogę tylko powiedzieć, że uwielbiam swoją Q3, uwielbiam na niej pracować zarówno przy filmach, jak i zdjęciach. W dalszym ciągu uważam, że jest to w ogóle najlepszy zakup zrobiony w zeszłym roku. Jeżeli mielibyście jakiś niedosyt po tym materiale, to odsyłam Was do specjalnej playlisty na tym kanale. Mam nadzieję, że odpowiem tam na większość Waszych pytań. Jeżeli jednak na coś bym nie odpowiedział, piszcie śmiało komentarze, postaram się to zrobić i widzimy się wkrótce. Do zobaczenia, cześć.